Znajdujemy się w Chorwacji, w Parku Narodowym w Plitwickich Jeziorach. Jest to około 16 krasowych mini jezior, które tworzą niesamowitą, malowniczą krainę. Park jest świetnie przygotowany, są wyznaczone ścieżki, autokary, a także łodzie. Bilet wstępu to około 100 zł. My byliśmy na samym starcie już o 7, dlatego że czytaliśmy, że są tutaj tłumy, trzeba długo czekać w kolejkach. Mieliśmy kupione bilety online, więc jest to dosyć dobra opcja. Teraz jesteśmy jeszcze przed jakimś tam wielkim boom i sezonem, mimo że jest to polska majówka i długi weekend i faktycznie czuć i widać tutaj naszych rodaków, ale myślę, że w okresie takim, kiedy są wakacje, jest dużo cieplej, jest tutaj na pewno dużo, dużo więcej ludzi i oni są mocno odczuwalni w tym parku, dlatego że nie można zbaczać ze ścieżek, właściwie nawet jest to niemożliwe, ponieważ jest dosyć wysoko i można spaść. Poza tym wąskie są również te przejścia i ścieżki, dlatego jeżeli szykujecie się tutaj w okresie, kiedy jest sporo osób, to może warto wybrać właśnie te poranne godziny, dlatego że ostatnie wejście jest do godziny 16, więc stosunkowo krótko, jeżeli chodzi o te godziny otwarcia, a na park warto jest poświęcić między 3, 4, a nawet 6 godzin.
Warto zabrać na taką wycieczkę? Przede wszystkim sprawdź pogodę, bo jeśli się okaże, że tak jak teraz zrobiło się pochmurnie, to niedługo może padać, więc zabierz na pewno jakiś kapelusz, czy to na deszcz, czy to na słońce, zabierz na pewno kurtkę przeciwdeszczową, a także wygodne buty, aczkolwiek tutaj Wietnam przyszedłem cały w japonkach, więc to już twoja kwestia. Na pewno pamiętaj o jakichś przekąskach, jak ci zabraknie sił, żeby się pożywić, a także dużo wody, no bo ponieważ te sklepy z barami są naprawdę daleko od siebie oddalone.
Przystanek, jest tutaj bardzo dużo takich siedzonek przy takim punkcie. Chyba w całym w ogóle parku jest jakieś 4 czy 5 punktów, a jedna z ścieżek ma 9 kilometrów, także nie jest ich dużo i uwierzcie mi, że jak chce się do toalety i nie ma gdzie, to jest to trochę problem. Kupiliśmy kawki. Uwaga, to jest kawa duża, to jest kawa mała. I to nie jest espresso, <laughs> tylko cappuccino. Także ceny są faktycznie tutaj wysokie, powiedziałabym, ale do parku można wnieść picie, kanapki, jedzenie. My zaopatrzyliśmy się właśnie w takie energetyczne, <laughs> czy jak to się mówi, batony. I mieliśmy też owoce i takie wyciskane tubki z jedzeniem. A później planujemy skoczyć też na jakiś obiad, bo chcemy tutaj być jakieś 4 do 6.
Startowaliśmy z wejścia pierwszego, poszliśmy piechotą, tutaj wzdłuż sobie cały czas wzdłuż jezior. Wylądowaliśmy w P3, tutaj była taka jedzenie jakieś tamten, ale stąd płynął prom i popłynęliśmy aż do P2. Mogliśmy oczywiście też pójść piechotą, ale uznaliśmy, że popłyniemy i następnie tutaj tą czerwoną dookoła, całą tą trasę zrobiliśmy. Tutaj mieliśmy postój na kawę A następnie wróciliśmy sobie piechotą po lewej stronie do P2, przepłynęliśmy do P1 i właśnie czekamy na autokar, który teraz jedzie i dojedziemy sobie dotąd, a następnie piechotą znowu wrócimy.
Bo tam mamy auto.
Jesteśmy już przy końcu Plitwickich Jezior. Właśnie za chwilę zmierzamy do wejścia numer 1. Jesteśmy tutaj od 7 i zrobiliśmy na ten moment 17 tysięcy kroków, a mamy godzinę 13, tak więc w 6 godzin myślę, że obeszliśmy prawie że całe Plitwickie Jeziora. Oczywiście płynęliśmy statkiem, jechaliśmy też kawałek autokarem, ale 6 godzin to jest optymalnie. Mieliśmy jeszcze krótkie przerwy na jakąś kawę i frytki. Tak więc jeśli jesteś na Plitwickich Jeziorach, to około planuj czas na 6 do 8 godzin. To jest tak idealnie, żeby się nie zmęczyć, ale też fajnie zobaczyć różne miejsca.
Dobrze jest rozplanować i dobrze zorganizować trasę, dlatego że na mapie wydaje się, że od tych punktów jest niedaleko, ale niestety tutaj od tego do na przykład kolejnego, do toalety, a niestety nie ma gdzie zboczyć po drodze. Jest naprawdę spory kawałek, nie wspomnę o tym kawałku, który my zrobiliśmy i nie chcecie znać naszej radości, <laughs> którą była, kiedy widzieliśmy, że już jest blisko toaleta. Także warto zaplanować dobrze trasę, na pewno dla osób, które mają rowerki, hulajnogi, wózki dla dzieci. Trasa nie jest dobrze przygotowana, dlatego że jest wiele takich punktów schodów, które nie będą wygodne dla osób poruszających się czy mających takie sprzęty. Poza tym jest dosyć wąsko, nie ma barierek, więc w wielu momentach można wypaść, jest głęboko. Także warto przemyśleć się i poczytać może trochę więcej na jakichś blogach parentingowych, jak przygotować się właśnie do takiej podróży z dziećmi. Widzieliśmy tutaj dużo też osób ze zwierzakami, także park jest otwarty dla zwierzaków. Oczywiście nie mogą się one kąpać, powinny być na smyczy, aczkolwiek kagańców nie widzieliśmy, aby jakiś piesek. Tutaj jest mapa, która jest w wielu miejscach w całym parku i pokazane są 4 rodzaje tras. Nie trzeba się jakoś mocno do nich przywiązywać, dlatego że one się ze sobą, jak tutaj widzicie, łączą, więc można w każdym momencie, kiedy jest taka możliwość, zmienić tą trasę. W każdym tutaj z nich jest również przeciętny czas zrobienia tej trasy, a także możliwości właśnie dojechania autobusem czy łodzią. Tak jak mówię, nie ma sensu się do nich jakoś mocno przywiązywać, bo można tą trasę zmienić. Jest też aplikacja, dzięki której można trafić czy iść właśnie tą konkretną ścieżką. Minusem jest to, uważam, że dosyć słabe jest to oznaczenie, czyli jeżeli jesteśmy na trasie, to jest mało takich znaków, ile czasu nam zostało na przykład jeszcze na tej trasie, albo za ile będzie kolejna zmiana, możliwa zmiana trasy, czy za ile będzie toaleta, albo właśnie jakiś punkt gastronomiczny.
Jest też bardzo mało koszy na śmieci, a z drugiej strony śmieci nie zauważyłam, więc może to jest jakaś chorwacka metoda. Także jeżeli chodzi o te trasy, to polecam właśnie tą aplikację.
Jeśli chodzi o parking, to jak widzicie jest sporo miejsc parkingowych. Za wjazd pobiera się numerek i w sensie kartkę i jest to 1 euro za godzinę. W zależności ile będziesz, to tyle zapłacisz. Wjazd kamperem kosztuje 10 euro. Można tutaj również podjechać jakimś autobusem czy taksówką. Tak więc możliwości jest wiele, wybierz swoją najlepszą. Podsumowując, czy warto wybrać się na Plitwickie Jeziora? Tak, moim zdaniem warto, szczególnie, że jadąc z Polski mijamy, tak naprawdę jadąc nad morze, mijamy te Plitwickie. Jest to świetna taka przygoda na cały dzień. Można pozwiedzać, można pooddychać świeżym powietrzem, no i zobaczyć piękno. Zapraszam na nasz kanał, a także na naszego bloga, gdzie jest więcej informacji o Plitwickich Jeziorach.